Niskoprocentowa pożyczka dla mikroprzedsiębiorców ze środków Funduszu Pracy z możliwością umorzenia. Pożyczka jest przeznaczona dla mikroprzedsiębiorców, którzy rozpoczęli działalność przed 1 marca 2020 roku. Pożyczka jest przeznaczona jako wsparcie umożliwiające pokrycie bieżących kosztów prowadzenia działalności gospodarczej. Może być przeznaczona na zapłatę np. składek ZUS, podatków, czynszu lokalu, czynszu leasingu. Pożyczka może być udzielona jednorazowo do kwoty 5000 zł ze stałym oprocentowaniem w skali roku. Spłata pożyczki rozpocznie się po 3-miesięcznym okresie karencji, a okres spłaty musi zamknąć się w 12 miesiącach. Może ona zostać umorzona wraz z odsetkami, jeśli mikroprzedsiębiorca przez okres 3 miesięcy od dnia jej udzielenia nie zmniejszy stanu zatrudnienia w przeliczeniu na pełny wymiar czasu pracy w stosunku do stanu zatrudnienia na dzień 29 lutego 2020 roku. Wniosek i umowę należy złożyć w Powiatowym Urzędzie Pracy właściwym ze względu na miejsce prowadzenia działalności gospodarczej lub poprzez platformę praca.gov.pl. Lista powiatowych urzędów pracy udostępniona zostanie bezpośrednio w formularzu elektronicznym w praca.gov.pl. Formularz wniosku i umowy o udzielenie pożyczki jest dostępny na stronie internetowej Powiatowego Urzędu Pracy, w portalu Publicznych Służb Zatrudnienia psz.praca.gov.pl oraz poprzez platformę praca.gov.pl. Wejdź na stronę www.praca.gov.pl. Z usług elektronicznych wybierz Tarcza Antykryzysowa. Następnie wybierz wniosek o udzielenie pożyczki na pokrycie bieżących kosztów prowadzenia działalności gospodarczej mikroprzedsiębiorcy. Jest to wniosek PSZ PKDG. Przystępujesz do elektronicznego wypełniania wniosku. Przed wypełnieniem wniosku zapoznaj się z regulaminem. Zacznij od przygotowania załączników do wniosku. Załączniki zapisz na dysku twardym komputera. Obowiązkowym załącznikiem do wniosku jest umowa pożyczki. Umowę możesz pobrać bezpośrednio podczas składania wniosku na stronie www.praca.gov.pl. Drugim obowiązkowym załącznikiem do wniosku jest formularz informacji przedstawianych przy ubieganiu się o pomoc rekompensującą negatywne konsekwencje ekonomiczne z powodu COVID-19. Formularz również możesz pobrać na stronie. Uzupełnij dane we wniosku. Zapisz uzupełnione załączniki na dysku. Przystąp do wypełniania wniosku. Wybierz adresata wniosku, a więc właściwy urząd pracy. Następnie przejdź do edycji wniosku. Uzupełnij miejscowość, wprowadź dane swojej firmy. Uzupełnij dane adresowe działalności. W punkcie 3 uzupełnij swoje dane kontaktowe, w punkcie 4 wpisz swoje dane. W punkcie 5 wpisz wysokość pożyczki zgodnie z Twoimi potrzebami. Pamiętaj, że kwota maksymalna pożyczki wynosi 5000 zł.
Podaj numer rachunku. Podaj stan zatrudnienia na dzień 29 lutego 2020 roku. W punkcie 6 zapoznaj się z oświadczeniami, które składasz w momencie, gdy podpisujesz wniosek. Pamiętaj o dodaniu załączników. Dodaj umowę oraz formularz informacji przedstawianych przy ubieganiu się o pomoc rekompensującą negatywne konsekwencje ekonomiczne z powodu COVID-19. Sprawdź wielkość załączników. Pojedynczy dokument nie może być większy niż 1 MB. Wprowadź dane wnioskodawcy. Jeżeli jesteś pełnomocnikiem wnioskodawcy, zaznacz: dla osoby składającej wniosek wymagane jest pełnomocnictwo. Pamiętaj również, że należy złożyć pełnomocnictwo jako załącznik do wniosku. Zapisz wniosek. Jeżeli nie posiadasz konta na portalu praca.gov.pl, konieczna będzie rejestracja profilu. Jeżeli posiadasz konto na portalu, zaloguj się, a następnie wyślij wniosek. Wniosek możesz wysłać za pomocą profilu zaufanego lub za pomocą kwalifikowanego podpisu elektronicznego.